Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektóre osoby zdają się nieprzerwanie przyciągać błogosławieństwa, podczas gdy inne napotykają przeszkodę za przeszkodą? Czego one się dowiedziały, czego nie wiedzą inni? Czy istnieje duchowy sekret, który może całkowicie odmienić bieg twojego życia? To, co odkryjemy dzisiaj, może przemienić nie tylko twoje okoliczności, ale także twoją duchową przyszłość. Zanim przejdziemy dalej, upewnij się, że jesteś już subskrybentem tego kanału, aby Bóg mógł dalej prowadzić twoje życie poprzez te przesłania. Twoja decyzja o połączeniu się może być dokładnie tym punktem zwrotnym, którego potrzebujesz dzisiaj. Wiesz, gdy Joyce Meyer mówi o Bożej łasce, zawsze podkreśla coś fundamentalnego. Boska łaska to nie tylko szczęście czy przypadek. To bezpośredni rezultat konkretnych decyzji, które podejmujemy. Decyzji, które w danym momencie mogą wydawać się małe, ale mają moc całkowicie przestawić nasze życie duchowe. Biblia jest pełna przykładów zwykłych ludzi, którzy podejmowali niezwykłe decyzje. Pomyśl o Rut. Mogła wybrać najoczywistszą drogę po śmierci męża, wrócić do swojej rodzinnej ziemi, w objęcia bliskich, ale podjęła inną decyzję. Powiedziała do Noemi: dokąd ty pójdziesz, pójdę ja. Gdzie ty zamieszkasz, tam zamieszkam. Twój lud będzie moim ludem, a twój Bóg będzie moim Bogiem. Rut jeden szesnaście. Ta decyzja wydawała się nierozsądna w oczach świata. Dlaczego podążać za starszą i ubogą teściową w obcy kraj? Ale to właśnie ta decyzja umiejscowiła Rut w linii Mesjasza. Jedna decyzja odmieniła nie tylko jej los, ale także bieg historii zbawienia. Joyce Meyer często przypomina nam, że to niewielkie, sporadyczne działania zmieniają nasze życie, ale małe, konsekwentne decyzje, które podejmujemy codziennie. Decyzja, by obudzić się wcześniej, aby się modlić. Decyzja, by wybaczyć tej osobie, która głęboko nas zraniła. Decyzja, by być szczerym, gdy nikt nie patrzy. To właśnie te pozornie nieistotne decyzje otwierają wrota Bożej łaski. Rozważ Dawida. Zanim stał się królem, podjął kluczową decyzję, gdy stanął naprzeciw Goliata. Wszyscy inni żołnierze zdecydowali się cofnąć, przestraszeni. Ale Dawid postanowił pójść naprzód z wiarą. Ty przychodzisz do mnie z mieczem, włócznią i tarczą. Ja zaś przychodzę do ciebie w imieniu Pana zastępów. Pierwszego Samuel siedemnaście czterdzieści pięć. Decyzja Dawida nie była impulsywna ani bezmyślna. Opierała się na prawdzie, którą wielu z nas zapomina w ferworze codziennych bitew. Wielkość naszego Boga jest nieskończenie większa niż wielkość naszych problemów.
Czy dzisiaj stoisz naprzeciw Goliata? Może to choroba, która wydaje się niepokonalna, złamana relacja, która wydaje się nie do naprawienia, sytuacja finansowa, która wydaje się bez wyjścia. Pytanie nie brzmi, jak wielki jest twój Goliat. Pytanie brzmi, jaką decyzję podejmiesz wobec niego. Joyce Meyer uczy, że Boża łaska często manifestuje się, gdy decydujemy się działać przeciwnie do tego, co sugeruje nasz strach. Gdy strach mówi uciekaj, Boża łaska zostaje uwolniona, gdy decydujemy się stawić czoła. Gdy niepewność mówi nie jesteś w stanie, Boża łaska zostaje uwolniona, gdy decydujemy się zrobić krok w wierze. Zobacz przykład Estery. Była komfortowo ulokowana w królewskim pałacu, chroniona i uprzywilejowana. Ale gdy dowiedziała się o zagrożeniu dla swojego ludu, stanęła przed kluczową decyzją. Mogła pozostać w milczeniu, zachowując swoją pozycję i bezpieczeństwo, lub mogła zaryzykować wszystko, aby wstawić się za swoim ludem. Mardokeusz powiedział słowa, które wciąż rezonują w każdym z nas. Kto wie, czy nie po to dotarłaś do królewskiej pozycji? Estera cztery czternaście. Estera podjęła swoją decyzję. Pójdę do króla, choćby to było wbrew prawu, a jeśli mam zginąć, to zginę. Estera cztery szesnaście. Ta decyzja nie tylko uratowała jej lud, ale także ustanowiła dziedzictwo odwagi, które inspirować będzie pokolenia. Ile razy rezygnujemy z doświadczenia boskiej łaski tylko dlatego, że nie rozpoznajemy decydujących chwil w naszym życiu? Ten impuls, aby zadzwonić do kogoś, ta okazja do służby, która wydaje się niewygodna, to wezwanie do hojne dawanie, kiedy zasoby wydają się niewystarczające. W takich momentach boska łaska czeka na naszą decyzję. Joyce Meyer często dzieli się tym, jak jej własne życie zostało przemienione przez konkretne decyzje. Decyzja o przebaczeniu swojemu ojcu, który przez lata ją wykorzystywał. Decyzja o pilnym studiowaniu Słowa Bożego, nawet gdy nie miała na to ochoty. Decyzja o posłuszeństwie powołaniu do posługi, mimo iż miała wiele wątpliwości i ograniczeń. Nie jest tym, kim jest dzisiaj, przypadkowo ani dzięki naturalnym talentom. Jest wynikiem tysiąca małych decyzji zgodnych z wolą Boga. I ta sama zasada dotyczy ciebie. Psalm pięć dwanaście mówi: Bo Ty, Panie, błogosławisz sprawiedliwego, otaczasz go łaską jak tarczą. Boska łaska nie jest czymś, na co zasługujemy, ale jest czymś, na co możemy się przygotować, podejmując odpowiednie decyzje. Kiedy decydujemy się żyć w uczciwości, nawet gdy to nas coś kosztuje, stajemy się gotowi na boską łaskę. Kiedy decydujemy się praktykować wdzięczność zamiast narzekania, otwieramy się na boską łaskę. Kiedy decydujemy się ufać obietnicom Boga zamiast ulegać rozpaczy, stajemy się gotowi na boską łaskę. Pomyśl o synu marnotrawnym. Podjął katastrofalne decyzje, które doprowadziły go do nędzy i rozpaczy.
Ale potem Biblia mówi, że wracając do siebie, podjął decyzję, która zmieniła wszystko. Wstanę i pójdę do mojego Ojca. Łukasza piętnaście osiemnaście. Ta jedna decyzja ponownie umiejscowiła go na drodze łaski i przywrócenia. Niektórzy z was są dzisiaj w podobnym momencie. Może wasze przeszłe decyzje stworzyły pustynię w waszym życiu. Czujecie się daleko od Boga, odcięci od Jego łaski. Dobrą wiadomością jest to, że jesteście tylko jedną decyzją od nowego początku. Joyce Meyer zawsze podkreśla, że Bóg nie czeka, aż posprzątasz swoje życie, zanim do Niego przyjdziesz. On czeka tylko na twoją decyzję, aby wrócić, aby zaufać, aby się poddać. I w momencie, gdy podejmujesz tę decyzję, boska łaska zaczyna znów płynąć. Nie lekceważ mocy właściwej decyzji w odpowiednim momencie. Józef zdecydował się opierać na potom ze strony żony Potyfara, mimo że wiedział, że to może i rzeczywiście miało kosztować go wolność. Ta decyzja na pozór przyniosła natychmiastowe negatywne konsekwencje. Trafił do więzienia. Ale to właśnie ta decyzja ustawiła go na drodze do podniesienia, którego nigdy by sobie nie wyobraził. Łaska Boża nie zawsze podąża za naszą ludzką logiką. Czasami decyzja, która uwalnia łaskę, na początku zdaje się prowadzić nas w przeciwnym kierunku. To jak łuk naciągany do tyłu, zanim strzała może zostać wystrzelona naprzód z mocą i precyzją. Może teraz jesteś w momencie naciągania do tyłu. Podjąłeś właściwą decyzję. Zdecydowałeś się podążać za Bogiem, zdecydowałeś się przebaczyć, zdecydowałeś się być hojnym, zdecydowałeś się być uczciwym, ale okoliczności wydają się pogarszać zamiast poprawiać. Nie poddawaj się, nie cofnij swojej decyzji. Jak zawsze mówi Joyce Meyer, diabeł walczy bardziej, gdy wie, że ma przegrać. Hebrajczyków dziesięć trzydzieści pięć trzydzieści sześć zachęca nas. Nie porzucajcie więc ufności, którą macie. W pełni zostanie wam wynagrodzona. Potrzebujecie wytrwałości, abyście, gdy spełnicie wolę Bożą, otrzymali to, co On obiecał. Jedną z najpotężniejszych decyzji, jakie możemy podjąć, jest decyzja o trwaniu, gdy wszystko w nas chce się poddać. Łatwo jest podjąć właściwą decyzję, gdy widzimy natychmiastowe rezultaty. Prawdziwy test charakteru przychodzi, gdy nieustannie robimy to, co słuszne, nawet gdy rezultaty się opóźniają. Joyce Meyer często dzieli się tym, jak przez lata siał w swoje życie modlitwy i studiowania słowa, zanim zobaczyła globalne ministerstwo, które ma dzisiaj. Było wiele poranków, w których musiała zdecydować się wstać wcześnie, aby szukać Boga, gdy nikt nie patrzył, nikt nie bił braw, a żadne widoczne rezultaty się nie objawiały. To właśnie konsekwencja w tych codziennych decyzjach ostatecznie otworzyła bramy boskiej łaski w sposób, którego nigdy by nie mogła sobie wyobrazić. Jak sama mówi, decyzja, by być wiernym w małych rzeczach, przygotowuje cię na wielkie możliwości, które Bóg ma dla ciebie.
Może decyzją, która uwolni boską łaskę w twoim życiu dzisiaj, jest po prostu decyzja o zaprzestaniu odkładania tego, co wiesz, że Bóg już prosił cię, abyś zrobił. Jakub cztery siedemnaście ostrzega nas. Przeto kto zna dobrze, co powinien czynić, a nie czyni, grzeszy. Wielu z nas żyje poniżej poziomu boskiej łaski, którą Bóg zaplanował, po prostu dlatego, że odkładamy kluczowe decyzje. Decyzja, by wreszcie porzucić nawyk destrukcyjny. Decyzja, by rozpocząć to ministerstwo, które Bóg włożył w twoje serce. Decyzja, by odbyć tę trudną rozmowę, której unikasz. Joyce Meyer naucza, że łaska Boża nie jest tylko dla wybranych. Jest dostępna dla wszystkich, którzy decydują się żyć zgodnie z zasadami Królestwa. Jak przypomniał nam Jezus, najpierw szukajcie Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. Mateusz sześć, trzy. Decyzja, aby postawić Boga na pierwszym miejscu, ponad swoimi własnymi pragnieniami, ponad swoimi ambicjami, ponad swoimi obawami, to kluczowa decyzja, która otwiera drzwi do wszystkich innych błogosławieństw. Paweł podjął tę decyzję w sposób radykalny. W liście do Filipian trzy osiem stwierdza: Uważam, że wszystko to jest stratą w porównaniu z nadzwyczajną wartością poznania Chrystusa Jezusa, mojego Pana, dla którego straciłem wszystko. Uważam to za śmieci, aby zyskać Chrystusa. To być może najbardziej wyzwalająca decyzja, jaką ktokolwiek może podjąć. Zdecydować, że poznanie Chrystusa i podążanie za Jego wolą jest cenniejsze niż wszystko inne, co świat może zaoferować. Kiedy dojdziesz do tego punktu jasności i przekonania, łaska Boża płynie bez przeszkód. Joyce Meyer często mówi o tym, jak nasze myślenie wpływa na naszą zdolność do doświadczania łaski Bożej. W liście do Rzymian dwanaście dwa jesteśmy pouczani. Nie upodabniajcie się do tego świata, lecz w swojej myśli dajcie się przemieniać, abyście mogli poznawać, co jest wolą Bożą, co jest dobre, miłe i doskonałe. Decyzja o codziennej odnowie swojego umysłu, o zastępowaniu negatywnych myśli prawdami biblijnymi, o wymianie niepokoju na pokój, o wybieraniu wdzięczności zamiast współczucia dla samego siebie, ta decyzja ustawia cię bezpośrednio w nurcie boskiej łaski. Możliwe, że myślisz, ale nie rozumiesz okoliczności, z jakimi się zmagam. Jest bardzo trudno podjąć właściwą decyzję w obliczu tak wielu przeciwności. Joyce Meyer odpowiedziałaby swoją własną historią. Przez całe swoje dzieciństwo zmagała się z nadużyciami seksualnymi, emocjonalnymi i werbalnymi. Mogła zdecydować się na to, aby żyć jak ofiara przez resztę swojego życia. Nikt by jej za to nie winił.
Jednak podjęła inną decyzję. Postanowiła pozwolić Bogu uleczyć swoje rany i wykorzystać swój ból, aby pomagać milionom ludzi na całym świecie. Jak zawsze mówi, tam, gdzie ból jest głęboki, potencjał do służby również jest. Twoja decyzja dzisiaj może nie tylko odmienić twoje życie, ale także wpłynąć na niezliczone inne osoby, które Bóg postawi na twojej drodze. W drugiej Kronik szesnaście dziewięć czytamy: Oczy Pana bowiem błądzą po całej ziemi, aby wspierać tych, którzy całym sercem oddają się Jemu. Bóg aktywnie poszukuje ludzi, którzy podejmą decyzję, aby całkowicie Mu się poświęcić. Kiedy znajduje takie osoby, Jego łaska obficie spływa na nie. Pomyśl o Abrahamie. Bóg poprosił go o podjęcie niemożliwej decyzji, zostawienia wszystkiego, co było mu znane i komfortowe, aby udać się do nieznanej ziemi. Wyjdź z ziemi swojej, z rodziny swojej i z domu ojca swojego, a pójdziesz do ziemi, którą ci pokażę. Rodzaju dwanaście jeden. Abraham mógłby prowadzić spór, mógłby negocjować, mógłby odkładać to na później. Zamiast tego po prostu posłuchał. A ta jedna decyzja umiejscowiła go jako ojca wielu narodów i naczynia niezwykłej łaski Bożej. Jaką decyzję Bóg prosi, abyś podjął dzisiaj? Może wydaje się to nielogiczne w oczach świata. Może wydaje się niemożliwe, biorąc pod uwagę twoje obecne zasoby. Może wydaje się przerażające, biorąc pod uwagę twoje niepewności i ograniczenia. Joyce Meyer nieustannie przypomina, że Bóg nigdy nie prosi nas o podejmowanie decyzji opartych wyłącznie na naszych własnych siłach. Obiecuje swoją obecność i moc, aby nas wzmocnić. Jak powiedział Paweł, wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Filipian cztery trzynaście. Decyzja, która uwalnia boską łaskę, rzadko jest najłatwiejsza. Zazwyczaj jest to decyzja, która wymaga więcej wiary, większej odwagi, większego poddania się. Ale to właśnie ten rodzaj decyzji otwiera niebiosa. Rozważmy Mojżesza. Podjął on niezwykłą decyzję, jak zapisano w Hebrajczyków jedenaście dwadzieścia cztery dwadzieścia sześć. Wiarą Mojżesz, gdy dojrzał, odmówił nazywania się synem córki Faraona, wybierając raczej być maltretowanym z ludem Bożym, niż przez jakiś czas korzystać z przyjemności grzechu. Z miłości do Chrystusa uznał jego hańbę za większe bogactwo niż skarby egipskie, ponieważ przyglądał się temu, co ma przyjść. Mojżesz zdecydował się zidentyfikować z ludźmi zniewolonymi, a nie cieszyć się przywilejami egipskiej królowej. Ta decyzja nie tylko ustawiła go do prowadzenia eksodusu, ale także do doświadczania bliskości z Bogiem, jakiej nieliczni doświadczyli. Joyce Meyer często wzywa nas, aby podejmować decyzje nie na podstawie tego, co jest wygodne w danej chwili, ale tego, co przyniesie wieczne owoce.
Jak mówi, najtrudniejsza decyzja dzisiaj często prowadzi do największego pokoju jutro. Boską łaska nie dotyczy tylko materialnych błogosławieństw czy widocznego sukcesu. Chodzi o doświadczanie pełni wszystkiego, co Bóg zaplanował dla ciebie. Chodzi o życie bez żalu, wiedząc, że wybrałeś drogę posłuszeństwa zamiast drogi wygody. Hiskiasz był królem, który czynił, co było słuszne w oczach Pana. Drugie Królów osiemnaście trzy. W rezultacie czytamy, że Pan był z nim, odnosił sukces we wszystkim, co przedsięwziął. Drugie Królów osiemnaście siedem. Boska łaska towarzyszyła mu, ponieważ konsekwentnie podejmował decyzje zgodne z wolą Boga. Kwestia nie polega na tym, czy podejmiesz dzisiaj decyzję. Kwestia dotyczy tego, jakimi kryteriami będziesz się kierować, aby je podjąć. Czy zdecydujesz się na strach, czy na wiarę, na wygodę, czy na przekonanie, na brawa ludzi, czy na aprobatę Boga? Joyce Meyer zachęca nas, aby zadawać sobie to pytanie przed każdą znaczącą decyzją. Czy ten wybór przybliży mnie do Boga, czy oddali ode mnie? Ta prosta kontrola może uchronić nas przed niezliczonymi pułapkami i konsekwentnie ustawić nas na ścieżce Bożego łaskawieństwa. Pamiętaj, że łaska Boga nie zawsze objawia się w sposób, jaki oczekujemy. Czasami wydaje się, że wszystko idzie źle, podczas gdy w rzeczywistości Bóg reorganizuje okoliczności na nasze wyższe dobro. Józef musiał się zastanawiać, gdzie była łaska Boga, gdy został sprzedany jako niewolnik przez swoich własnych braci, gdy został fałszywie oskarżony przez żonę Potifara, gdy przez lata był zapomniany w więzieniu. Ale na końcu mógł powiedzieć swoim braciom: wy zaplanowaliście zło przeciwko mnie, ale Bóg zamienił to na dobro. Rodzaju pięćdziesiąt dwadzieścia. Łaska Boga działała nawet w najciemniejszych chwilach jego życia, przygotowując go do pozycji wpływu, która uratowała wiele żyć, w tym życie jego własnej rodziny. Joyce Meyer często dzieli się tym, jak najboleśniejsze chwile w jej życiu stały się najbardziej celowe. Rany z jej przeszłości stały się jej referencjami do posługi uzdrowienia i przywracania. Jak sama mówi, Bóg nigdy nie marnuje rany. Może obecnie znajdujesz się w ciemnej dolinie, zastanawiając się, gdzie jest łaska Boga. Stój mocno przy decyzjach, które wiesz, że są słuszne. Wciąż ufaj, nawet gdy byłoby łatwiej wątpić. Kontynuuj posłuszeństwo, nawet gdy byłoby wygodniej się poddać. To właśnie w tych czasach próby kształtuje się charakter i przygotowuje łaskawieństwo. Jak obiecuje Jakub jeden dwanaście, błogosławiony mąż, który znosi pokusy, ponieważ po wypróbowaniu otrzyma koronę życia, którą Bóg obiecał tym, którzy Go miłują.
Jedną z najbardziej potężnych decyzji, jakie możesz podjąć dzisiaj, jest decyzja o zaufaniu Bożemu czasowi. Nasza niecierpliwość często prowadzi nas do forsowania drzwi, które Bóg jeszcze nie otworzył, lub do porzucania procesów, które Bóg jeszcze nie zakończył. Joyce Meyer naucza, że Boża łaska działa zgodnie z jego doskonałym harmonogramem. W Księdze Koheleta trzy jedenaście czytamy: Uczyń wszystko pięknym w swoim czasie. Kiedy decydujemy się zaufać Bożemu czasowi, ani nie wyprzedzając go, ani nie pozostając w tyle, stajemy w pozycji, by doświadczyć Jego łaski w pełni. Nehemiasz exemplifies this principle. Miał silne pragnienie odbudowy murów Jerozolimy, ale cierpliwie czekał na właściwy moment, aby przedstawić swoją prośbę królowi. Kiedy nadszedł ten moment, Boża łaska była tak oczywista, że król nie tylko spełnił jego prośbę, ale również zapewnił zasoby, które Nehemiasz nawet sobie nie wyobrażał. Decyzja Nehemiasza, aby czekać na odpowiedni czas, zaowocowała niezwykłym przepływem boskiej łaski. Jak sam świadczył, dobra ręka mojego Boga była nade mną. Nehemiasz dwa osiem. Joyce Meyer przypomina nam, że Boża łaska często czeka na nas po drugiej stronie posłuszeństwa. Nie chodzi o manipulowanie Bogiem w celu uzyskania tego, czego chcemy, ale o dostosowanie naszej woli do Jego, abyśmy mogli doświadczyć tego, co On już zaplanował. Wielu z nas znajduje się zaledwie na wyciągnięcie ręki od podjęcia decyzji, która przeniesie nas na nowy poziom boskiej łaski. Może to być decyzja o w końcu przebaczeniu tej osobie, która nas głęboko skrzywdziła. Może to być decyzja o oddaniu pełnego dziesięciny, nawet gdy finanse są napięte. Może to być decyzja o poświęceniu codziennego czasu na obecność Boga, niezależnie od tego, jak się czujemy. Jak często mówi Joyce Meyer, rób to, co słuszne, ponieważ jest słuszne i ufaj Bogu w rezultaty. To proste, ale głębokie podejście stawia cię bezpośrednio na ścieżce boskiej łaski. Kończąc tę wiadomość, chcę zaprosić cię do zidentyfikowania, jaka konkretna decyzja może być twoim punktem zwrotnym dzisiaj. Jaki Jordan Bóg prosi, abyś przekroczył? Jaki Goliat On prosi, abyś stawił mu czoła? Jaki akt posłuszeństwa odkładasz na później? Nie pozwól, aby strach, wątpliwości lub wygoda tego, co znajome, powstrzymały cię od podjęcia decyzji, która uwolni nowy poziom boskiej łaski w twoim życiu. Jak zawsze podkreśla Joyce Meyer, strach puka do drzwi, wiara odpowiada, a tam nikogo nie ma. Bóg czeka na twoją decyzję. Nie dlatego, że potrzebuje czegoś od ciebie, ale dlatego, że ma coś niezwykłego dla ciebie. Boska łaska to nie tylko koncepcja teologiczna, to namacalna rzeczywistość, która może przekształcić każdy aspekt twojego życia, jeśli jesteś gotów podjąć decyzje, które cię na to przygotują.
Pamiętaj o słowach z Księgi Powtórzonego Prawa trzydzieści dziewiętnaście. Dziś wzywam niebo i ziemię na świadków przeciwko wam, że dałem wam przed oczy życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Wybierz życie, abyś ty i twoje dzieci mogli żyć. Wybór należy do ciebie. Decyzja należy do ciebie. A wraz z nią przychodzi potencjał do niewyobrażalnego wylania boskiej łaski na każdą dziedzinę twojego życia. Jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca, chciałbym poprosić cię, abyś zostawił komentarz z tekstem „Jestem gotowy na swoją decyzję o łasce”. Ten mały gest może być pierwszym krokiem w kierunku niezwykłego planu, który Bóg ma dla ciebie. A jeśli ten materiał był dla ciebie wartościowy, zostaw polubienie jako wyraz wdzięczności za to, co Bóg robi w twoim życiu przez te słowa. Obok znajduje się film, który doskonale uzupełnia to, co dzisiaj podzieliliśmy. Kliknij w niego i kontynuuj tę podróż odkrywania boskiej łaski, którą Bóg przygotował specjalnie dla ciebie. Podziel się tym błogosławionym filmem, aby mógł dotknąć i pomóc innym ludziom, jak ty i ja. Nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Bardzo dziękuję z całego serca za bycie częścią naszej wspólnoty wiary. Jeśli pragniesz nieco bardziej wesprzeć nasz kanał, rozważ zostanie członkiem naszego kanału. Zostawiam tutaj jeszcze dwa filmy, abyście mogli kontynuować swoje poszukiwania. Dziękuję i niech Bóg błogosławi wszystkich. Do zobaczenia.